Hej, witam wszystkich bardzo gorąco, a dzisiaj test i recenzja kierownicy Ferrari Racing Wheel Red Legend Edition. W pudełeczku są cztery elementy: kierownica, gaz oraz hamulec, śruba mocująca oraz zaciski na kierownicę. Ok, zacznijmy sobie od omówienia naszej kierownicy. Jeżeli chodzi o jej wygląd, to podoba mi się to żółte logo Ferrari na środku oraz czerwone gumowe wstawki, dzięki którym nasze dłonie na kierownicy są bardziej stabilne oraz w ogóle się nie ślizgają. Kierownica jest wykonana z plastiku, ale raczej dobrego materiału, na szczęście nic nie skrzypi. Kierownica posiada jedenaście przycisków głównych, jeżeli chodzi o ich spasowanie oraz wygląd, widać, że jest to średnia półka. Za kółkiem znajdziecie również łopatki do manualnej zmiany biegów. Są również wykonane z plastiku, a po każdym użyciu przycisku usłyszycie charakterystyczny klik. Z lewej strony kierownicy znajdziecie przełącznik, ponieważ kierownica jest kompatybilna z PlayStation trzy oraz komputerem, także warto się upewnić, na, na co macie ustawiony przełącznik przed podłączeniem do komputera. Kokpit ma fajny okulisty kształt, podobają mi się również te wcięcia po bokach, natomiast mały minus za widoczne mocowania wkrętów. Z tyłu kokpitu znajduje się wejście na nasz kabelek od gazu oraz hamulca. Montaż kierownicy jest bardzo prosty. Naszą podkładkę mocujemy do kierownicy za pomocą śruby mocującej, która jest naprawdę stabilna, a następnie przykręcamy ją do naszego biurka. I tutaj muszę przyznać, że to mocowanie jest naprawdę solidne i zrobiło na mnie mega dobre wrażenie. Dużym minusem tej kierownicy jest jej zakres ruchomości, ponieważ ma ona tylko sto osiemdziesiąt stopni, także latanie bokiem w Forzie będzie naprawdę ciężkie. Według mnie nasze kółko posiada zbyt mocne odbicie. Jest na tyle mocne, że po puszczeniu kierownicy może nam nawet szarpnąć biurkiem. Jeżeli chodzi o podkładkę gazu oraz hamulca, sytuacja ma się tutaj troszeczkę gorzej. Największym minusem tej podkładki jest jej stabilność, a dokładniej mówiąc jej brak. Pomimo gumek antypoślizgowych, które są zamontowane pod spodem, podkładka po prostu ślizga się po podłodze, co jest mega utrudnieniem podczas gry. Dodatkowo irytuje fakt, że podkładka podczas naciskania hamulca lub gazu po prostu podnosi się do góry, co jest również mega denerwujące i za to naprawdę duży minus. Dodatkowo irytuje czułość hamulca. Mam tutaj na myśli, że trzeba naprawdę się postarać i użyć sporo sił, żeby go wcisnąć, a latająca podkładka wcale nam tego nie ułatwia. Z gazem jest troszeczkę lepiej, ale nadal uważam, że powinno być to lepiej skalibrowane. Kierownicę przetestowałem w grze Forza Horizon cztery. Niestety kierownica nie posiada wsparcia od Forzy, także wszystkie ustawienia trzeba robić ręcznie i dodatkowo instalować sterowniki. Z powodu braku wsparcia od Forzy nie możemy również zmienić sobie czułości, co jest naprawdę sporym utrudnieniem. Jak dla mnie kierownica jest zbyt bardzo czuła, lekkie jej dotknięcie może nam obrócić samochód o sto osiemdziesiąt stopni.
Latanie bokiem na tej kierownicy to naprawdę duży problem i spore wyzwanie, szczególnie dla osób, które nie mają zbyt dużego doświadczenia i nie pomaga tutaj włączenie symulacji albo wyłączenie A B S-ów. Czasami miałem wrażenie, że kierownica w ogóle nie działa. Dając ją na opór w lewo, po prostu samochód jechał prosto. Słowem zakończenia mogę pochwalić kierownicę za dobrą stabilność na biurku oraz za jej ogólny wygląd. Natomiast jeżeli chodzi o samo granie na tej kierownicy, to niestety nie mogę powiedzieć, że jest to czysta przyjemność. Bardziej przyda się do symulatora prawa jazdy albo do Euro Truck Simulator, ale jeżeli chcecie polatać bokiem na przykład w Forzie czwórce, to stanowczo nie polecam. Jeżeli recenzja i test Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie do mnie na Instagramie na priv albo piszcie w komentarzu na dole. Ja Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia.